Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Zwolennikom owoców morza chciałem przypomnieć obrazy z wakacji na południu i zrobić z wami kalmary w sosie pietruszkowo-czosnkowym z dodatkiem cytryny i bazylii. Idziemy! Jak zwykle dokładna lista składników na dole w opisie pod filmem, a będziecie potrzebować pęczek zielonej pietruszki, bazylia świeżo, czochol oczywiście, cytryna, oliwa z oliwek. Nie wiem, z jakiego zakątka świata będziecie oglądać ten film, ale jak nie macie świeżych kalmarów, to możecie kupić tak jak ja tutaj, już mrożone, są one oczyszczone, potrzebny będzie jeszcze sól i pieprz i możemy zaczynać. Mimo że kalmary są oczyszczone, są pozbyte tych najgorszych części, już bez skóry. Warto je teraz dobrze jeszcze opłukać pod zimną, bieżącą wodą. Jak widzicie na filmie, kalmary pukłomy jeszcze z zewnątrz i wewnątrz. Warto z palcem sprawdzić, czy nic nie zostało tam jeszcze w środku. Te wyglądają na czyste. Oczywiście oglądamy też macki, czy wszystko zostało wystarczająco wyczyszczone. Po dokładnym opłukaniu kalmarów bierzemy się za czochol, obcinamy przodek i zadek, tak będzie najszybciej. Rozgniatamy go troszkę, wtedy wyskakuje sam z łupin. Zobaczcie, jak to szybko idzie. No ja troszkę że przyspieszył ten film, ale jest to bardzo wtedy łatwe. Warto go posiekać na drobno i przeciepać do jakiejś miseczki. Do marynaty będziemy potrzebować teraz świeżej bazylii. Zrywamy z krzoczka takiego, jakiego kupimy w sklepie, albo macie wyhodowane w domu, takie większe listki.
Jak oglądacie moje filmy, to wiecie, że wszystkie liście, pietruszki i tym podobne zawiją w takie cygaro, żeby się to szybciej cięło, szybciej szatkowało. Teraz już to się nie przesuwa, jak jest takie drobne i łatwiej jest to poszatkować. Jak wcześniej czosnek, bazylia też ląduje we misce. Teraz wymyśliłem taki trik, jak macie kalmary bardzo małe, tak jak tu na filmie, możecie je naciągnąć na drewnianą warzecha i naciąć je z jednej strony. Robimy to po to, żeby były nacięcia, żeby się nam lepiej one marynowały, ale żeby po prostu nie przeciąć ich całkiem. Oczywiście nie wszystkie tuby kalmarów były takiej samej wielkości. Miałem tu troszkę większe, wziąłem taką szerszą drewnianą łyżkę. Te natnę z jednej strony. Zobaczycie, że po usmażeniu będzie zrobi się, jak one się pozwijają, na nich taki fajny wzorek. O, zobaczcie, jak to wygląda. Kalmary lądują teraz w misce z czosnkiem i bazylią. Dolewamy teraz oliwy z oliwek. Całość trzeba troszkę popieprzyć. Troszeczkę oczywiście też posolić. Do marynaty wciskamy też sok z cytryny, mniej więcej z połowy cytryny. Całość musimy teraz porządnie wymieszać, porządnie wygnieść przez parę minut, żeby ta marynata wlazła nam też do środka, żeby przeszły te kalmary tym czosnkiem i bazylią. Kalmary odstawiamy teraz w temperaturze pokojowej na około pół godziny i bierzemy się za ostatni dodatek. Jak wcześniej bazylia, pietruszka zawijamy teraz w cygaro. Tak bardzo ściśle. I tniemy teraz na drobne kąski. Poszatkowaną pietruszka przesypujemy teraz do jakiejś miseczki. Tu nie patrzcie na to, czy żeście za dużo posiekali tej pietruszki. I ja wam na koniec powiem, co najlepiej zrobić z tego sosu, którego nie wykorzystacie do kalmarów. Dolewamy teraz oliwa z oliwek.
Dodawamy teraz oczywiście pieprzu, odrobina soli. Pamiętajcie, nie za dużo. Dosolić idzie zawsze. Gorzej z wyciągnięciem soli, jak będzie zasłone. Tak jak tu widać, wszystko jest za gęste. Musimy dodać jeszcze troszkę oliwy z oliwek. W smaku już jest ok. Oczywiście jak doleję oliwy, muszę dodać też troszeczkę soli, jak już było dobre. O, taka konsystencja będzie idealna. W miarę gęste, lejące się. Ok, pasuje. Rozgrzewamy teraz dość mocno patelnia. Sprawdzamy, czy tyglik jest teraz dość gorki, czy jest na wystarczająco gorący, przez to kropia go troszeczkę wodą. Woda aż syczała, wyparowała. Wciepujemy teraz po kolei. Pamiętajcie, po kolei, nie naroz, bo jak wrzucicie naroz, oziębicie patelnia, nie będzie się to smażyć i ono się będzie gotować. Po jednym, pomału. Ja tu ten film troszkę przyspieszył, żeby wam nie zabierać tyle czasu, ale po kolei wrzucacie na patelnia i nie ruszacie przynajmniej ze dwie minuty. Potem po sprawdzeniu, jak już będzie dobre z jednej strony, możecie dopiero odwrócić na drugą. Smażymy z jednej strony maksymalnie trzy minuty, bo jak zostawicie to dłużej, będzie to gumowe i nie będzie to zjadliwe. Tu najlepiej widać, jak egzotycznie wyglądają te nacięcia. U mnie minęły teraz jakieś dwie i pół minuty. Skrapiamy teraz kalmary wcześniej przygotowanym sosem z oliwy i pietruszki. Jak już nam się zarumieniły z dołu, można je obrócić teraz na drugą stronę. Pamiętajcie, że jak mieliście za mało rozgrzaną patelnię, nie będą jeszcze przyrumienione. Odwracajcie je, nie trzymajcie je dłużej, bo będą niedobre. Teraz smażymy je z drugiej strony, albo do koloru. Możecie sprawdzać cały czas jedna, czy się już przysmażyła, albo maksymalnie trzy minuty z drugiej strony, żeby nie były za bardzo gumiaste, ciągnące się. Te macki mogliśmy dodać później, bo one są cieńsze, robią się one dłużej, ale z tego względu, że wciepłem je tak szybko w tym samym czasie co te tuby, zrobiły się one bardziej no, chrupiące, bardziej przysmażone i też bardzo dobre w smaku. Jak to zrobimy? Trwało to około sześciu minut. Wykładamy teraz wszystko na talerz.
Poukładajcie je teraz fajnie, żeby nie ino zrobić je coś do podniebienia, ale też coś do oka. Całość skrapiamy teraz oliwą z oliwek z pietruszką. I oczywiście nie byłbym sobą, jakby czegoś nie dodał. Posypałem to lekko jeszcze płatkami chili, jak to widzicie. Dodaję to troszkę kontrastu do oka, no i też takiego pazurka w smaku. Za każdym razem jak kręcę do was film, jak jest już gotowe, wszystko jest wyłożone na talerz, ciepiak kalmara na bok i biera się za jedzenie. I teraz w połowie jedzenia przypomniałem sobie też, że muszę się z wami podzielić przynajmniej wizualnie, jak to może smakować. Także teraz za was, am, mm, pychotka, zróbcie se to samo w domu. Jak wam się podobało, proszę was o palec w górę, subskrypcja. Piszcie w komentarzach, jak wyście zrobili swoje kalmary. Oczywiście z jakiego miasta albo państwa jesteście. Ja już tu się z wami żegnam, a przypomniało mi się, że miałem wam pokazać, co zrobić z tym niewykorzystanym sosem na koniec. Jak macie troszkę bagietki albo ciabaty, możecie go tak zjeść, jak ja tu teraz pieczywym, a najlepiej dodać go do miękkiego masła, dodać ząbek czosnku i zobaczycie lepszego masła ziołowego, żeście dawno już nie jedli. I ja wam życzę dużo zdrowia i do następnego razu.